Za nami najważniejsze rozstrzygnięcia 11. edycji Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Poznaliśmy projekty, które będą realizowane w następnym roku. Najpierw pomysł, a potem ogrom pracy włożonej w przygotowanie zadania, jego promocję, a w końcu oczekiwanie na rezultat. To były pracowite miesiące dla wielu olsztynian zaangażowanych w sprawne przeprowadzenie tej części OBO.
Wielkie gratulacje dla wszystkich, którzy składali wnioski, którzy wykazali tą siłę, tą determinację, żeby napisać wniosek. Wielkie gratulacje dla wszystkich, którzy wzięli udział w głosowaniu i zagłosowali w budżecie obywatelskim, bo to jest taki nasz obowiązek jako mieszkańców miasta, taka możliwość współdecydowania o tym, co się dzieje u nas po sąsiedzku. Także wielkie gratulacje dla wszystkich, którzy wzięli udział w tej takiej wielkiej zmianie, która dzięki tym stosunkowo niedużym pieniądzom może się w naszym mieście odbywać, ale nieduże pieniądze realizują wielkie potrzeby naszych mieszkańców.
W dotychczasowych 11 edycjach zostało zrealizowanych około 350 zadań zgłoszonych i wskazanych przez mieszkańców jako te, które są dla nich najistotniejsze. Budżet obywatelski to nie są finanse, które biorą się z zewnętrznych źródeł, to wydzielona część budżetu miasta, publiczne pieniądze, o przeznaczeniu których decydują mieszkańcy.
Realizacja projektów należy do urzędników i warto wspomnieć o ich udziale już na etapie opiniowania tych projektów, ponieważ te dwa zespoły, zespół koordynujący, którego jestem przewodniczącym, nadzorował prawidłowość tych prac, natomiast zespół opiniujący wykonał tytaniczną pracę, czyli blisko 40 urzędników opiniowało te blisko 140 projektów po to, abyśmy w głosowaniu mieli projekty przygotowane i co najważniejsze, realne do wykonania. No i z tych realnych do wykonania 36 zostało wygłosowanych.
Wśród projektów miejskich największe uznanie zyskała propozycja budowy kompleksu sportowego przy szkole podstawowej nr 13, Zgrana Trzynastka, oraz kontynuacja zadania Parki na Górki Jaroty, czyli budowa ścieżek edukacyjnych, zagospodarowanie terenu zalesionego oraz zapewnienie ciągłości ścieżki rowerowej w tym miejscu.
Chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy oddali głosy na nasz projekt, który zakłada zagospodarowanie naszego terenu, terenu, który ma ogromny potencjał. Będzie to projekt, który składa się jakby z dwóch części. Teraz pozyskaliśmy fundusze na tę pierwszą, czyli zagospodarowanie terenu, projekt oraz wybudowanie pierwszej części, czyli takiego boiska wielofunkcyjnego. Liczymy na to, że uda nam się z czasem jeszcze stworzyć tutaj boisko do piłki nożnej, dlatego że mamy tutaj naprawdę duży, piękny teren i wierzę, że to miejsce będzie sprzyjało wszystkim mieszkańcom miasta. Obiecuję to i wiem, że i nauczyciele, i rodzice Będą nas tutaj mocno wspierać. Rodzicom w szczególny sposób chciałam podziękować, bo to właśnie ich zaangażowanie, ale także zaangażowanie dzieci, także wsparcie nauczycieli sprawiło, że udało nam się pozyskać tyle głosów. To najpiękniejsza lekcja wychowania obywatelskiego.
Teraz wskazane przez mieszkańców Olsztyna zadania zostaną wpisane do przyszłorocznego budżetu miasta.
Ogólnie zostało skierowanych do Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego do tegorocznej edycji już 11 dokładnie 156 projektów. Z tego 99 sztuk zostało zaakceptowanych przez zespół koordynujący i opiniujący. Mieszkańcy Olsztyna głosowali, wybierając spośród 22 projektów miejskich i 77 projektów osiedlowych. W tym roku zauważyliśmy większą frekwencję w porównaniu do roku ubiegłego. Na projekty głosowało ponad 16 750 osób, co stanowi niespełna 12% wszystkich osób, które były uprawnione do głosowania.
Mieszkańcy miasta mogli głosować na 6 projektów, na 3 miejskie i 3 osiedlowe. Prawie 80% to głosy online. Zdecydowanie najaktywniejsze były panie.
Głosów zostało oddanych ponad 63 tysiące i każdy głos miał inną wartość punktową od 1 do 3 i punktów było oddanych ponad 134 tysiące i to właśnie te punkty decydowały o miejscu, na którym znalazł się dany projekt. Jeżeli chodzi o rodzaj głosowania, to przede wszystkim tutaj prawie 80% głosowało online. Wykorzystywaliśmy swoje tablety, swoje telefony i komputery, natomiast około 20% zostało złożonych głosów w formie papierowej.
Realizacja projektów odbędzie się w 2025 roku. W tej edycji OBO do rozdysponowania było 7,5 miliona złotych. Kwota przeznaczona na projekty miejskie to 2 miliony 200 tysięcy, a na osiedlowe 5 milionów 300 tysięcy złotych.